Cześć kochani, Ina Bajlandowicze z tej strony Ina. Jestem dziś sama, Goryl ma małe problemy zdrowotne i stwierdziłam, że dawno, dawno temu napisałam już dla Was taki mały podcaścik, którym chciałabym dzisiaj się z Wami podzielić. Będzie nosił tytuł Wyprawa na szczyt. I to jest taki dość tytuł wieloznaczeniowy. Jednakże zacznijmy od początku. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jeśli oczywiście Wam się podoba i chcielibyście zostać ze mną na dłużej. Będę oczywiście chętnie zapraszała też inne osoby do podcastów. Jeśli macie kogoś, kogo moglibyście zaproponować, to serdecznie zapraszam. Gorylowi oczywiście życzymy dużo zdrówka. Dajcie znać w komentarzu, żeby wiedział, że ma w nas wsparcie. A zaczynając totalnie cały podcast, chciałabym z Wami dzisiaj porozmawiać na fajny temat, który uświadomiłam sobie wchodząc zaliczając własne góry, jak Klimczok, jak Szczyrk, po prostu zwykłe góry, idąc drogą, wiecie, podczas wakacji zaczęłam myśleć, czy taka góra ma też inną symbolikę. I pomyślcie, że ma, wyobrażacie to sobie. No ja wtedy też sobie właśnie o tym pomyślałam, że rzeczywiście ma. A przy okazji do tego całego podcastu mam dla Was bardzo ładny cytat, który przeczytam. Pochodzi z książki Pokochaj siebie. Jeśli potrzebujecie takiej motywującej, wspierającej książki, która podniesie Was w danym okresie na duchu, polecam oczywiście do niej zajrzeć. Ja mam dwie części, nie wiem w sumie, czy jest więcej, ale czasami fajnie sobie takie motywujące, dodające pewności siebie książki przeczytać. Porażka tak naprawdę nie istnieje. Porażka to jedynie opinia drugiej osoby, jak powinno wyglądać określone działanie. Bardzo mi się podobał ten cytat, bo możemy sobie uświadomić, że po prostu ta porażka jest przez kogoś określona, tak? To, że jakieś mamy małe schodki, które czasami są być może dla kogoś porażką, to są po prostu małe schodki w wejściu na szczyt. Taki, jak ja uświadomiłam sobie dokładniej nie w tym roku, a w zeszłym roku, ale w tym roku też zaliczyłam przepiękne góry. Byliśmy na Malinowskiej Skale albo na Babiej Górze, na Baraniej, nie pamiętam dokładnie, tutaj gdzieś Wam wpiszę, którą z tych gór zaliczyłam. Bardzo ładne widoki, bardzo ładne trasy, a przede wszystkim dużo czasu na świeżym powietrzu i dużo czasu na myślenie na temat życia, na temat wszystkiego, bo wiadomo, szłam z Bartkiem, ale no czasami jest tak, że się idzie, że się człowiek zamyśli i wtedy wymyśliłam Wam ten podcaścik. Jeszcze wtedy nie szła seria podcastów, jeszcze wtedy miały one nie powstawać. To było gdzieś napisane, to było gdzieś w czeluściach internetu, a jak Goryl napisał, słuchaj, źle się czuję, mówię, dobra. I tak generalnie mam mało czasu. I tak praktycznie nie powstanie na czwartek, więc witam Was w piątek i też bardzo za to przepraszam.
Ale mówię, to jest chyba ten czas, żeby ten podcast ujrzał światło dzienne, żebyśmy o tym sobie pogadali, żebyśmy razem po prostu się wsparli tym, że czasami mamy problemy, ale i tak dochodzimy w jakieś fajne, fajne, fajne miejsca. I wtedy idąc w tych górach, fakt, że też żeśmy czasami pobłądzili, albo czasami się dłużej szło, wtedy sobie tak fajnie przemyślałam, że szczyt to nie tylko góra, którą zdobywamy, to nie tylko te piękne widoki, które są na górze, tak? To jest pokonanie samego siebie, bo żeby wejść na taką górę, tak, na którą idzie się tam 2-3 godziny na górę się idzie, a nie na całą górę, nie, że wchodzisz i schodzisz, to i tak jest bardzo dużo czasu. Ja byłam tam w lato, było bardzo ciepło. To jest taka czasami walka, że widzę ten szczyt, dam radę, to jest jeszcze tylko kawałek i wtedy uświadomiłam sobie, że taki szczyt to mamy generalnie do osiągnięcia bardzo wiele razy w życiu. Że to osiągnięcie jakichś górnych poziomów naszej pasji, hobby, osiągnięcie jakiegoś wysokiego stanowiska w pracy, bycia w czymś naprawdę świetnym, to jest właśnie zaliczenie szczytu. Ale droga, jaką mamy do pokonania z drugiej strony, jest tak samo ciężka, jaką mamy do pokonania, aby zaliczyć takiego klimczoka. Bo mimo wszystko jest dużo przeciwności, dużo razy możemy się potknąć, dużo razy powinie nam się noga, a mimo wszystko nie powinniśmy się poddawać. Gdzieś tam z tyłu głowy mieć to, że ten cel jest, że ten szczyt, ten piękny, piękny cel jest na końcu i on na nas już czeka. On czeka, a my chcemy go osiągnąć. Ale wiadomo, będą przeciwności, tylko trzeba się czasem spiąć i pójść do przodu. Chciałabym Wam tego życzyć, bo mamy ten czas świąteczny, to też jest czas ciężki. Czasami mamy właśnie do ogarnięcia ogrom rzeczy. Sprzątanie, pranie, gotowanie, zjazd rodzinny albo wyjazd do rodziny, prezenty. Tego jest naprawdę ogromnie dużo do ogarnięcia przy takim czasie. I to już będzie wasz mały szczyt, takie piękne święta, które prawdopodobnie zapowiadają się u mnie białe, a dajcie znać, jakie może będą u was, bo ja trzymam kciuki, żeby były u mnie białe, już się nie mogę doczekać. W każdym razie, generalnie w osiąganiu takiego szczytu, jak ja sobie wtedy zaczęłam iść, mówię, kurczę, trzeba być takim zdeterminowanym, ale i pewnym siebie, żeby czasami dążyć do czegoś. No wiadomo, pracowitość też się tutaj przyda, ale najważniejsze to jest chyba jednak wyciąganie wniosków, powiem Wam. Bo jak już zaliczymy ten pierwszy szczyt, to idąc na drugi sobie pomyślimy, Kurczę, zapomniałem mieć dobrych butów, kupić kremu z filtrem, zabrać czapki, dużej ilości wody. My też się tego nauczyliśmy. Którymś razem szliśmy na górę, nie pamiętam, chyba właśnie na Klimczok żeśmy szli. I stwierdziliśmy, a po co będziemy kupować w mieście wodę, kupimy gdzieś bliżej góry. No i tak się skończyło, słuchajcie, że zapomnieliśmy, znaczy zapomnieliśmy, nie zapomnieliśmy. My wiedzieliśmy, że trzeba wodę kupić, ale kupiliśmy ją już w ostatnim sklepie, jaki w ogóle był na trasie. To fakt, że ten sklep tam był, bo był bardzo ukryty, że żeśmy do niego dotarli, to było wielkie szczęście i kupiliśmy jej tak czy tak za mało. No bo okazało się, że troszeczkę żeśmy pobłądzili, ale tej wody tak czy tak było mało, więc w tym schronisku kupowaliśmy wodę, która była wciul droższa, ale też żeśmy z tej wyprawy wyciągnęli wnioski, że nie kombinujemy, tylko kupujemy wodę w jakimś pobliskim sklepie miejsca naszego wypoczynku i dopiero później idziemy w góry. I to był bardzo dobry plan, powiem wam, sprawdziło się. Także wyciąganie wniosków w osiąganiu takiego szczytu uważam jest takim kluczowym osiągnięciem, bo nawet jeśli mamy małą porażkę, o której rozmawialiśmy, tak? Czy mamy jakiś błąd, ale wyciągniemy z niego wnioski, pójdziemy dalej i będziemy w stanie to poprawić, to już te wszystkie kroczki, które mamy do pokonania, idą szybciej, łatwiej i wydaje mi się, wtedy jest nam lżej tak na serduszku. Czujemy się też spokojniejsi, bo już wiemy, że ten błąd nas nie spotka. Tylko będzie o wiele lepiej, tak? No, że pogoda po prostu będzie sprzyjać, że buty będą wygodne do wszystko. No ja z butami w ogóle muszę też wam powiedzieć, też miałam hita. Wchodziliśmy właśnie na jakąś górę i już na samym starcie, na samym początku odkleiła mi się podeszwa. Z przodu zajechałam sobie butem, odkleiła mi się podeszwa w górskich butach, żeby nie było, nie? I miałam, o matko, czy ja chcę wracać, ale specjalnie na tę górę wstaliśmy chyba o 6 rano, miał być ciepły dzień, więc mówimy, dobra, wstaniemy wcześniej, pójdziemy wcześniej, będzie fajnie, będzie naprawdę świetnie. No i zaczęło się od tego, że rozwaliłam sobie buta. No to na początku ratowałam sobie to plastrem, bo wzięliśmy plastry w góry. Okazało się, że się nie przydały do przetarcia jakiegoś, tak? Nic mi nie krwawiło, tylko but się rozwalał. I było duże prawdopodobieństwo, że będzie bardzo mi ciężko zaliczyć tą górę. Ale dobra, skleiłam plastrem. Poszłam kawałek. No długo wytrzymał ten plaster, nawet bardzo długo bym powiedziała, bo prawie przy samym szczycie mi się dopiero rozwalił, bo to był ten taki plaster bez opatrunku, tak? Więc w całości klej. Więc naprawdę ładnie trzymał. Potem starałam się to trochę związać sznurówką.
Potem schodząc, doszliśmy na PCTK, pani mi dała taśmę klejącą. <laughs> Okazało się, że ta taśma na długo nie wytrzymała i w miejscu, w którym mnie ta taśma zaczęła się rozwalać, znalazłam drugi taki sam but, bo ja okleiłam cały przód buta taśmą klejącą. <laughs> Wyobrażacie to sobie, jak to głupio wyglądało. <laughs> Ja to przeżyłam, a potem patrzę, że ktoś obok miał ten sam problem, no nie, tylko ktoś tutaj tą taśmę zostawił albo mu spadła, no nie wiem, no, ale miał ten sam problem, dosłownie. I później już jakoś złapałam to końcówką plastra, bo już totalnie miałam taką końcówkę plastra, mówię, dobra, to już dojdę, no na dół jakoś tam się zaczłapiemy. Na szczęście później już droga była taka bardzo prosta, asfaltowa, więc nie mogłam narzekać. Ale nie wspomniałam wam, że w międzyczasie jeszcze było tak kilka jakichś rzeczek, tu woda spływa, tu potoczek i ja w tym bucie, z tą plastrem, z tym wszystkim szłam i tak się człowiek zastanawia, czy to się rozklei, dojdę, nie dojdę i powiem wam, dało się. Udało się. A jakie są wspomnienia? Naprawdę wspomnienia, wspaniała rzecz. I mimo, że był to jakiś taki mały błąd i na następny raz wiem, że muszę sobie zabrać coś, co mnie wesprze w takiej sytuacji, gdy mi się but rozwali, no bo bez buta to będzie ciężko iść, zapasowej pary butów w góry sobie nie wezmę, to już wiem, że muszę sobie coś tam złapać. Nawet więcej po prostu plastra bez opatrunku, bo świetnie się sprawdza. Także jeśli myślicie nad tym, co wziąć w góry, jakby wam but się rozwalał, to polecam plastry bez opatrunku. Ten biały świetnie trzyma, tylko dużą ilość trzeba skręcić, więc może dwa sobie weźcie. No to jest <laughs> dobry pomysł. I to po prostu było fajne wspomnienie, a jeszcze mówię, jak zobaczyłam, że komuś też ten plaster spadł, ten w sensie ta taśma, mówię, oho, oho, nie jestem sama. Nie jestem sama, ktoś też będzie miał fajne wspomnienia z takiej wyprawy na szczyt. <laughs> Ojejku. Ale wróćmy do głównego tematu, tak? Zaczynam mieć takie też wrażenie. Znaczy, no już kilka szczytów też zaliczyłam w swoim życiu, na kilka gór weszłam. Jednak mimo wszystko zdaję sobie sprawę, że każdy szczyt, czy ten w pracy, czy ten górski, to jest bardzo duża ilość wysiłku, którą musimy włożyć, aby zobaczyć coś pięknego, osiągnąć coś pięknego, wspaniałego i fajnego. Ale wiadomo, im wyżej wejdziemy, tym te widoki będą piękniejsze i takie dorodniejsze, że naprawdę będziemy się nimi cieszyć, że żeśmy my to osiągnęli. I wtedy zaczynamy sobie myśleć. Powiem wam tak, jak coache czy opowiadają o tym, że trzeba jakiś tam rozpisać plan, rozpisać jakiś tam harmonogram, czy po prostu no, coś sobie tam powypisywać, żeby wiedzieć, jak potem do tego dążyć. Myślę, że to jest dość fajne, bo dzisiaj już wiem, że zawsze muszę sobie rozpisać, co muszę zabrać w góry.
Ja tak jak zawsze zapisałam sobie listę, co muszę zabrać na wycieczkę, w sensie, no nie, na wakacje, to tak teraz wiem, że muszę sobie napisać, co muszę zabrać w góry, żeby wszystkiego nie zapomnieć. Bo jak żeśmy zaczynali się pakować przy tej 6 rano, to człowiek był taki skołowany i tak o, to, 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 tamto, a że szliśmy z psami, to i miska z wodą, i woda dla psów, i izotonik dla psów. I tak człowiek myślał o tym wszystkim, a mógł sobie to zapisać i się w ogóle nie stresować. Także polecam sobie napisać plan działania, nie wiem, nawet do tego, jak chcecie osiągnąć jakąś fajne stanowisko w robocie, tak, to musicie zacząć od zmywaka, więc sobie musicie rozpisać. Przejdę przez zmywak, przejdę przez kelnerkę, przejdę przez pomoc kuchenną, zostanę kucharzem, potem zostanę kierownikiem, menadżerem, bo to wszystko to jest niewyobrażalne dla nas. To są malutkie kroczki, które musimy zrobić. Naprawdę, to są malutkie kroczki. Ktoś was wyśmieje, powie, a ty na zmywaku robisz. A ty powiesz, człowieku, ja mam do osiągnięcia wyższy cel, ale idę małymi kroczkami, żeby nie potknąć się, żeby tak szło to delikatnie, żeby wszystko po kolei zrealizować, poznać, bo taki menadżer jak pozna każde stanowisko, to przecież o wiele łatwiej jest mu pracować i zrozumieć człowieka, który tam stoi, że stać na zmywaku 8 godzin nie jest łatwo. Ten człowiek musi się usiąść, napić, tak? Także fajnie jest takimi malutkimi kroczkami kroczyć. I tu przytoczę też taki fajny przykład małego dziecka. To często zapominamy, jak jako malutkie dzieci, no bo generalnie nie mamy prawa tego pamiętać, uczyliśmy się chodzić. Jaki ten pierwszy krok był dla nas trudny. Przyjrzyjcie się dzieciom, maluchom, jak robią pierwsze kroki, jakie to jest ciężkie. Utrzymanie ciała w pozycji prostej, a w którymś momencie robi dwa kroki. I to już jest wow! Ale to nie jest tak, że on dzisiaj wstał, jutro robi dwa kroki, pojutrze już biegnie maraton. Nie, on ten maraton pobiegnie za jakieś tam 15 lat. I on 15 lat będzie się przygotowywał, żeby z tego jednego kroczku przebiec calutki maraton i dostać medal. 15 lat. Nie 5 minut. 15 lat. Albo i dłużej, albo i krócej. Ale to jest mimo wszystko, chcę wam zobrazować ten czas, jaki mamy do pokonania, aby osiągnąć jakieś cele w życiu. Aby coś tam się udało zrealizować. Dlatego nie warto się poddawać, kiedy czujemy jakiś problem. Warto brnąć do przodu, myśleć, kombinować, z takim optymizmem do tego podejść. Ja nie mówię, że jestem stuprocentową optymistką w każdej sytuacji i też tak, mam z tym czasem problem, ale warto sobie to czasem uświadomić, że czasami już gorzej być nie może <laughs> i trzeba w to brnąć do przodu takimi malutkimi, maluteńkimi kroczkami, aby naprawdę poczuć, że my możemy dać radę, musimy dać radę. Wyciągnęliśmy wnioski i idziemy po lepsze. Tak, idziemy po lepsze.
Generalnie uważam, że warto czasami posłuchać takich słów. Sama lubię słuchać motywacyjnych rzeczy, dlatego mam nadzieję, że przestaniecie dzisiaj o sobie myśleć, że jest ciężko, a nie dam rady, bo czasami jest tak, że jest ciężko, ale tuż za rogiem, jak to jest teraz w piosence, tuż za rogiem czeka anioł. Tak tuż za rogiem może czekać dla nas coś przyjemnego, coś łatwego, coś, co nam pomoże wejść wyżej, a nie będzie dla nas jakieś takie obciążające psychicznie. Także warto czasem, nie? Tak. Warto czasem tak zerknąć. No i kochani, jestem sama. Ciężko się prowadzi taką gadkę z wami samotnie, bo nikt nie może mi podpowiadać na jakieś fajne pytania, dlatego dużo was się pytałam i jeszcze się zapytam, czy wy macie jakieś fajne pomysły na to, jak się zmotywować do działania, albo co was motywuje do działania, że wstajecie sobie i mówicie sobie, nie, nie chce mi się, nie chce mi się, a potem myślicie, jest sobota, jeśli dzisiaj nie posprzątam, to będę musiała to zrobić jutro. To jest dobra motywacja do tego, żeby jednak wstać w tą sobotę, posprzątać, pojechać na zakupy, zrobić obiad, a przez niedzielę poleżeć. Ale wiem, że są tacy, którzy wolą sobie odpocząć, a dopiero albo rozbić sobie taką pracę na 2 dni. Tak, dzisiaj pojadę na zakupy, zrobię obiad, a jutro przyjdę posprzątać. Dajcie znać, którym teamem jesteście. Ja czasami mam tak, że polecę falą i już lecę wszystko naraz. Wszystko naraz, żeby mieć już z bani, żeby mieć już z głowy, żeby mieć już z głowy, a i tak mam, no chyba my kobiety tak mamy, że potrafimy sobie znaleźć jeszcze więcej roboty <laughs> niż jest. I ze sprzątania czasami się kończy na prasowaniu albo na innych tego typu rzeczach. No aktualnie w niedzielę muszę ubrać choinkę, żeby ubrać choinkę muszę trochę posprzątać. No i to będzie się jedno z drugim wiązało i gdzieś tam będę za tym dążyć. Więc też w sobotę wszystkiego nie ogarnę. <laughs> A czas ucieka do świąt. Malutko już czasu. Myślałam, że ubiorę choinkę na Mikołajki i niestety mi się nie udało. Was się pytałam na Instagramie, czy wam się udało ubrać choinki. Też wiele osób napisało, że jeszcze nie mają ubranej. No i co zrobicie? No czekamy na śnieg, prawda? U mnie jeszcze nie spadło go aż tyle, żebym mogła ubierać choinkę. <laughs> Ale nie, zawsze na Mikołajki była ubrana, tylko w tym roku po prostu mała ilość czasu spowodowała, że mi się nie udało. Musiałam jechać tu, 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 to załatwić, tamto załatwić, tamto załatwić i jakoś tam ten czas uciekł, ale mimo wszystko już jest plan i w niedzielę ją idziemy z Bartkiem ubierać, żeby już było klimat, żeby było fajnie i tak świątecznie. Łyczek herbatki.
O, troszeczkę mi w gardle zaschło. Mówię, jak samotnie się gada, to się cały czas gada, cały czas gada. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podoba. Również dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba i czy chcielibyście więcej takich samotnych pogadanek moich. Oczywiście nie mówię, że będzie ich dużo, bo wolę z kimś pogadać. Zawsze ta rozmowa jest dłuższa i bardziej motywuje do działania, muszę Wam powiedzieć, bo jak już jestem z kimś umówiona, albo wiem, że po prostu ta osoba na mnie czeka, to wiem, że muszę się zmotywować. Czy mi się chce, czy mi się nie chce. Ja się muszę zmotywować i wyjść na ten szczyt i nagrać ten podcast, potem go przerobić i wstawić dla Was na YouTube. A tak to no nie zawsze są chęci. Tak jak było to z vlogami, było ciężko je samotnie nagrywać, tak tutaj był z podcastami jest o tyle łatwiej, że się z kimś je nagrywa i też się samemu cały czas nie gada. I wracając do tematu motywacji i wypraw na szczyt. Myślę, że ten czas, jaki miałam podczas wchodzenia na same góry, dał mi bardzo dużo. Po drodze też miałam piękne widoki i też sobie po kolei uświadamiałam te etapy, tak? Że najpierw no szału nie ma, no wiadomo, zaczynacie z pozycji zero tak zwanej, tak? Więc no tych widoków szałowych nie ma, potem wchodzisz wyżej, ten widok jest ładniejszy, ten nasz cel już jest bliżej, bo czasami było tak, jak wchodziliśmy na Czantorię, pamiętam, byliśmy tak szczęśliwi, ale to tak szczęśliwi, że ja już widzę Czantorię, ja już widzę ten szczyt, ja już tam jestem. I weszłam. Usiedliśmy, zjedliśmy, napoiliśmy się, odpoczęliśmy. O, jak fajnie jesteśmy na Wielkiej Czantorii, przepraszam. Podchodzimy do tych oznaczeń, bo zawsze robimy sobie fotkę tego oznaczenia, żeby wiedzieć, na jakiej wysokości jesteśmy, no i jaki tam szczyt żeśmy zaliczyli. A to jakieś schronisko, coś tam, coś tam, coś tam. I to jeszcze nie Wielka Czantoria i strzałeczka. W tamtą stronę Wielka Czantoria pół godziny. A my już tacy zmęczeni, zżajani, ale no co? Weszliśmy tu. To i wejdziemy wyżej. I ten cel był widoczny. I mimo wszystko na tym schronisku był ładniejszy widok niż na Wielkiej Czantorii. Tak mi się wydaje, że było o wiele ładniej. Nawet nagrałam tam jakieś wideo, a z samego szczytu Wielkiej Czantorii już nie. Ale mimo wszystko dużo ludzi było. Ale najwięcej ludzi było na Malinowskiej Skale. Tam był ogrom ludzi, bo tam jest taka piękna skała wysunięta, na której można robić sobie fotki. Nie pamiętam, czy wam stawiałam na Instagrama, czy nie. Ale piękne miejsce. Ale żeby zrobić sobie fotkę, jak nie ma ludzi, to chyba to jest nierealne.
Jak się komuś udało, to gratuluję. Ja jak byłam, była masa ludzi. Poleciłam też znajomym, jak pojechali, też mówiłam, że była masa ludzi. Jakby nie patrzeć zawsze na tych fotkach z tej góry jest masa, masa ludzi, ale widok jest przepiękny, naprawdę. I wcale się nie dziwię, że tyle ludzi tam jest. Tym bardziej, że jest to przejściowe, bo można sobie na skrzyczno spokojnie, skrzyczne przejść spokojnie na tą górę. To chyba właśnie powodowało ten ogrom ludzi, <laughs> bo my żeśmy weszli, zeszli, bo samochód zostawiliśmy na dole, bo no niestety, żeby tam dotrzeć, trzeba by było przejechać od naszego miejsca busem. Ja stwierdziłam, że już jesteśmy z psami, to już pojedziemy autem, wejdziemy, zejdziemy, nie będziemy się bawić, ale spokojnie można sobie taką wycieczkę zrobić i zejść z powrotem w Szczyrku, bo wiem, że tam chyba jakieś busy też jeżdżą. Znajomi nam polecali. I wtedy jak wchodziłam na tę górę i osiągnęłam ten szczyt i tak stanęłam na górze, mówię, wow, dałam radę. No, mimo wszystko, mimo co by się nie działo, dałam radę. I wtedy człowiek sam czuje się pewniejszy siebie. Czuje taki, wiecie, taki skok pewności, że ja mimo wszystko dałam radę. Daliśmy radę, bo i psy dały radę, i Bartek dał radę, i ja dałam radę. Można mimo wszystko wejść bardzo wysoko. Wejść bardzo wysoko. Jeśli się czegoś bardzo chce, można to osiągnąć. I wiem, że to brzmi totalnie jak taki bełkot, bo czasami też tego bełkotu słucham. Ale potrzebujemy czasami tego zdania, zaufajcie mi, potrzebujemy usłyszeć, słuchaj, jest ciężko, jest źle, ale dasz radę. Bo kto jak nie ty? Bo kto jak nie ty? No nikt inny nie może za ciebie dać rady. Nikt ci nie poda klucza do łatwiejszego rozwiązania. Ty musisz dać radę. I taka motywacja jest w życiu ważna. I tym skromnym, optymistycznym akcentem będziemy kończyć ten podcast. Pamiętajcie o początkowym cytacie, który mi się mega podobał. Chyba nawet na jakiegoś Instagrama wstawiałam ten cytat z porażką, bo uważam, że jest bardzo fajnie napisany, że to my sobie określamy, że już osiągnęliśmy porażkę, a to nie jest prawda. Przed nami jest wiele błędów do pokonania przed osiągnięciem szczytu, a tej porażki nie ma. Nie istnieje. I tak ma być. I życzę Wam przepięknego wieczoru, życzę Wam przepięknego dnia, czego sobie życzycie i do zobaczenia w kolejnym podcaście. To bye, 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 Lando. Buziaczki. Pa, kochani. Cześć.